Inaczej. Bez tego nie byłoby szans.
Dlatego tak, ani rewolucja, no bo tego nikt nie marzy o tym, żeby, prawda, ani nie ma możliwości społeczeństwo wolnego wyboru.
Natomiast później, już od kwietnia 1981 roku do stanu wojennego, to się zarysowało coraz bardziej a także przykre było oglądanie rozmaitych konfliktów wewnątrz związku, gdzie obserwowało się niekiedy żenujące postawy i pewne konflikty nie mogły być rozwiązane w sposób godny i we właściwym czasie, co sprzyjało z kolei temu, że poparcie społeczne zaczęło padać ewidentnie. W świadomości społecznej w ogóle nie, czy ktoś się w ogóle interesuje, czy związek podjął jakąś uchwałę za jakieś stanowisko, czy są jakieś pisma. Solidarność, że pisma upadły już po roku władzy Mazowieckiego, upadły wszystkie pisma, ludzie przestali to czytać, prawda? To było to przeżycie pierwszej zdrady, potem było przeżycie drugiej zdrady przez rząd AWS-u, no i taki stosunek do kogoś, kto zdradził, jest bardziej negatywny niż stosunek do tradycyjnego wroga. Jest coś takiego, że z kim się było blisko, to jest psychologia, to o tym jakoś tak wskazuje, z kimś się blisko, a ten ktoś zdradził, to ja go bardziej odrzucam niż kogoś, tego starego wroga, który tam miałem zawsze. <laughs> Miałem zawsze, no.
Znowuż ten ustrój, tę demokrację mamy zniszczyć, ponieważ patologie są jeszcze większe niż za komuny.
I dlatego, chcąc, nie chcąc, mówiliśmy o socjalnych sprawach, jak pan mówi w postulatach, ale te socjalne sprawy dotyczyły systemu politycznego.
Łącznie nawet z tym, że się nie pchałem nigdzie.
Rano z psem patrzę, ludzie leżą przy śmietniku, nawet nie pijani, poprzykrywani kartonami, wie pan, to jest straszne.
I ja się zajmowałem akurat obiegiem informacji, czyli dostarczaniem informacji do zakładów pracy, do społeczeństwa.
Coś jeszcze chcesz?
I naprawdę żałować nie żałuję niczego.
Bo ten system nie działał, ten system był zbankrutowany.
Przykre, przykre także
Stocznia w tamtym czasie gdzieś, nie wiem, zatrudniała około 8-9 tysięcy ludzi. Także to był ogrom. Człowiek nie był w stanie znać każdego.
wygląda, proszę pana, w każdej dziedzinie. Prawdy nie uświadczysz nigdzie i koniec.
To był jeden taki moment. Drugi moment, no ja wiem, był taki, jak miał Jagielski przyjechać.
Każde słowo.
Może być często bardziej konkretna od jakiejś takiej rzeczywistości czysto psychologicznej. Pozycja zajmowana przez jednostkę i to, że jednostka określa się przez zajęcie pozycji.
No nie wiem, no, chyba że wszyscy będą mieli dość i coś się stanie. No akurat ja już bym tego nie chciała przeżywać.
Ale już, jeśli chodzi o, że tak powiem, pensje, o przywileje, to już nie byli solidarni.
Niektóre pisane nawet solidarycą, prawda, zrobioną przez Jurka Janiszewskiego, co dodało temu hasłu nowego uroku.
No i od tego czasu, tak jak gdyby, no, moja działalność z Solidarnością tak się rozeszła, bo
Bez przerwy. Nic się nie zmienia.
Okrągły stół nie ma stron.
I jest w tym właśnie zrzeknięcie się części suwerenności, części instynktu samozachowawczego na rzecz obrony grupowej.
nie podobało mi się to, co niektórzy ludzie robili.
O samotności.
Społeczeństwo nie jest po prostu informowane. Cały czas jest okłamywane.
I te wszystkie procesy niszczące uległy wzmocnieniu
Musi być prawdziwa.
I no dalej jestem jak gdyby tak z tą Solidarnością.
Ja się bardzo ucieszyłam, że tam się zacznie ujawniać, że niczego mi to nie było potrzebne. Dopiero teraz się zdenerwowałam, że można komuś w ten sposób odpisać. To jest nieadekwatne do tej tragedii, jaka mnie spotkała. To jest nieadekwatne, jak się ma dowody.
Szczerze mówiąc, od tej pory całkowicie zrezygnowałem z jakiegokolwiek działania.
jako godny zaufania czynnik życia publicznego. Myślę, że była to Solidarność fałszywa.
Ludzi wahających się.
No to najbardziej torpedowali go właśnie no nasi koledzy, którzy no razem żeśmy z tym walczyli.
No to jest zmiana z rzeczywistości, zgadzam się.
Solidaryzować się, powiedzmy, czy z administracją państwową, czy w ogóle z szeroko porozumianą administracją.
Ludzie idą do urzędu i psioczą, że jest jedno okienko otwarte, a nie dwa, nie?
A jak będzie słaby, to my będziemy przeprowadzać swoją wolę, prawda?
Ci wszyscy ludzie, którzy poszli, oni się uczyli. Ale nie wszyscy się uczyli. Część wynika z tego, że po prostu świadomie prowadziła taką, a nie inną politykę.
Jakie byłyby dzisiaj postulaty?
Czynniki wrogie, czynniki podstępne. No, oczywiście zawiera na przykład składnik solidność, prawda?
Obalić ten system niszczący, który oni o tym wiedzieli z różnych źródeł informacji, że ten system jest po prostu nieludzki.
Obiecał tam na przykład, że puści w skarpetkach. No co on mógł puścić, jak on był tylko figurantem?
W Solidarności zwróciłem moją uwagę wieloznaczność tego słowa i jego wielość składników, które zawiera.
I tych ludzi zaczęło ubywać. Pojawiały się inne związki zawodowe, które można było sobie rejestrować.
Weszli o 1:00 w nocy, wyprowadzili nas.
Poczucie osobistej odpowiedzialności.
I chociaż niektórych żądania są nierealne, ale żem ja uzyskał swoje jako górnik, pan jako stoczniowiec, a ktoś jako lekarz, no to się nawzajem popieramy.
Ludzie są oszukiwani przez ten system i
Następnego dnia nawet nie bardzo ludzie wiedzieli, że już wyprowadzali kogokolwiek ze stoczni, bo naprawdę garstka była.
Pismo Solidarność jest organem Komitetu Założycielskiego Wolnych Związków Zawodowych Wybrzeże. I w maju do powstania komitetu doszło.
No a później no, stan wojenny, no oczywiście znowu się zaangażowałem. Zeszłem do podziemia, pracowałem w paru pismach.
Taką pełną świadomość, że
Kiedy myślałem o założeniu Wolnych Związków Zawodowych,
nie dostaniemy więcej jak 3 lata.
My myśmy siedzieli, no to była naprawdę nas garstka. Weszli o 1:00 w nocy, wyprowadzili nas.
Lech Wałęsa jedzie na takie spotkanie z Kiszczakiem.
Poświęcająca się grupa inteligentów.